Cześć! Witam Was na kanale Adam z Arkham Czyta, czyli szczerze o książkach i komiksach. Dzisiaj w ulubiony Wasz temat wracamy, czyli Warhammer czterdzieści tysięcy i Herezja Horusa. A to za sprawą szóstego tomu całej serii, czyli Zstąpienie Aniołów autorstwa Mitchela Scanlona. Książka, w, akurat mam tutaj wersję angielską, Descent of Angels, w tym takim malutkim wydaniu. W Polsce książka była wydana w dwa tysiące szesnastym roku przez wydawnictwo Copernicus Corporation, natomiast ja wróciłem do tej książki w wersji polskiej, ale w wersji audiobookowej, która wyszła w lutym tego roku, była premiera, chyba dwudziestego ósmego luty. No i tutaj lektorem głównym jest pan Krzysztof Polkowski. Wiem, że nie wszystkim pasuje ten lektor po zmianę, zmianie z poprzedniego, który był przy pierwszych trzech tomach. Natomiast moim zdaniem można się przyzwyczaić, nie jest źle. Mnie się przyjemnie spędziło tych chyba czternaście godzin czy dwanaście, jakoś tak mniej więcej wychodzi ten audiobook. Mnie się przyjemnie tego słuchało. Autor Scanlon Mitchell jest troszeczkę nieznanym pisarzem akurat w moim mniemaniu. Ja się z nim wcześniej nie spotkałem, później widzę, że tylko parę opowieści napisał dla wydawnictwa Black Library, czyli dla tego, który wydaje Warhammera czterdzieści tysięcy i Herezję Horusa. Więc no, tutaj zbytnio wiele nie da się o nim opowiedzieć. To chyba jest jedyna książka, którą napisał w tej serii, więc no, pff, dużo, dużo wam o nim nie opowiem. Ale mogę wam opowiedzieć, o czym jest dokładnie ta książka, tak wiecie, w skrócie fabularnie i jakie są moje wrażenia. No generalnie wiem, że wcześniej był Legion, który jest siódmym tomem, a to jest szósty, troszeczkę nie po kolei, ale specjalnie z tym czekałem, głównie ze względu na to, iż chciałem tego audiobooka dokończyć. No dobrze, ale o czym jest fabuła książki? Mniej więcej, co możemy tutaj się dowiedzieć? Generalnie książka jest o nowym Legionie, którego do tej pory nie poznaliśmy w poprzednich częściach. Pierwszym Legionie Kosmicznych Marines, który nosi nazwę Mroczne Anioły. Prymarchą tego Legionu jest Lion El'Johnson. Ale sama historia dzieje się dużo przed wydarzeniami z do tej, do tej pory znanych książek. Dzieje się na Kalibanie, Praktycznie jest to świat silnie związany z Mrocznymi Aniołami, jest to świat, w którym rekrutują się nowi Astartes. Jednak rozpoczynając tę książkę w tym czasie, na Kalibanie nikt nie wie, że istnieje Imperium, że w ogóle jest Terra. Terra dla nich jest niczym dla nas Olimp z mitologii greckiej. No, magiczne miejsce, niby stamtąd pochodzimy, ale, ale nikt nie wierzy. Są tam gdzieś gwiazdy, ale one świecą na niebie. Nikt się nie patrzy, każdy jest zajęty swoim życiem, nikt w to nie wierzy. Kaliban generalnie w tym czasie jest taką mocno zalesioną, zieloną planetą, pełnym, na której jest pełno puszczy zamieszkanych przez bestie. Niebezpieczne bestie, które atakują ludność cywilną. Praktycznie co chwila gdzieś tam wyskakują z tego lasu, mordują tych ludzi. Z tego tytułu powstają zakony rycerskie. To są tacy technorycerze z zaawansowaną zbroją, mieczami łańcuchowymi oraz bolterami, czyli takimi pistoletami na tamtych czasy, czasów. I oni walczą z tymi bestiami, żeby ochronić ludność cywilną. W pewnym, pewnego dnia na planetę przybywa Lion. Jako dziecko gdzieś tam wylądował w lesie i przez jakiś czas sobie radził sam. Jednak zostaje odnaleziony przez rycerzy takiego zakonu. Przewodził Luther i on przygarnął właśnie naszego Liona El'Johnsona, przysposobił go jako brata tak naprawdę i potem wspólnie zaczęli walczyć z tymi bestiami, pnąc, pnąc się w górę hierarchii zakonu. Ale to nie ich oczami poznajemy całą historię, to jest generalnie taka pigułce i to też w książce jest tak samo dużo opowiedziane na ten temat. No, głównym bohaterem całej książki jest młody chłopak Zahariel. Będzie mu przez cały czas towarzyszył jego kuzyn Nemiel. Poznajemy ich jako dziewięciolatków, którzy chcą się dostać do tego legendarnego zakonu, gdzie walczą tacy wojownicy jak Luther czy Lion El'Johnson. Chcą walczyć z bestiami, chcą ochraniać ludzi. I tutaj poznajemy całą historię z ich strony, właśnie jak wygląda rekrutacja do takiego zakonu, jak wygląda szkolenie, także jak wyglądają pierwsze walki z tymi bestiami. Także stosunki pomiędzy braćmi i konflikty, które też są tutaj obecne na tym Kalibanie. No, okazuje się, że Lion postanawia też tutaj rozpocząć pewnego rodzaju krucjatę, która ma oczyścić Kaliban z bestii i praktycznie mu się to udaje.
do pewnego stopnia, ponieważ no, w książce już ta krucjata trwa od jakiegoś czasu. No, mamy tutaj pewną, pewną analogię do Imperatora, który rozpoczął swoją krucjatę w galaktyce w celu oczyszczenia jej z niebezpieczeństw dla ludzkości i zjednoczenia ludzkości. No więc tutaj mamy takie, no tak jak mówię, analogię do tego, co się dzieje gdzieś tam w kosmosie. Samą książkę i samą fabułę możemy podzielić jedną cezurą, czyli przybycie Imperium. Duża część książki dzieje się właśnie przed przybyciem Imperium, no i taki gdzieś tak szybko poprowadzony fragment już po tym, jak przybywa Imperium. Czemu szybko poprowadzony, to zaraz wam powiem. No mamy tutaj możliwość poznania w ogóle Mrocznych Aniołów, ich korzeni, ich takich tradycji, jak można w ogóle się dostać do Legionu, ponieważ tutaj też jest fajnie pokazany proces rekrutacji, nie tylko do tego zakonu, ale także i do samego Legionu. Się okazuje, że to nie jest takie proste, co sami zobaczycie, czytając książkę. Właśnie to są takie rzeczy, dla których uważam, że warto przeczytać tę książkę. Z ciekawostek mogę też powiedzieć, że tutaj poznamy też legendarnego Lorda Cyphera. Kim jest, co to za osoba, jakie ma, jakie, jaką ma specjalną rolę w tym wszystkim, no to tutaj akurat możecie się dowiedzieć. Dla ciekawskich jest to właśnie istotna rzecz, tym bardziej ze względu na historię Mrocznych Aniołów uważam, że warto. No, sama książka, no, tak jak mówiłem, dzieje się dużo przed wydarzeniami z naszej głównej linii Herezji Horusa. Też nie wymaga znajomości innych części, moim zdaniem. Można ją przeczytać samodzielnie, można ją przeczytać przed tym wszystkim, co się dzieje. Więc tutaj nie ma znaczenia, czy po nią sięgniemy jako po szóstą książkę, czy po pierwszą, czy po dziesiątą. Jednakże z mojego punktu widzenia, no, wiem, że na internecie wiele osób mówi, że można spokojnie pominąć tą książkę, no ale jeśli chcemy znać historię Mrocznych Aniołów, to uważam, że warto sięgnąć po tą książkę, żeby wiedzieć, jakie są źródła późniejszych problemów samego Legionu, bo Legion będą targały później wewnętrzne problemy, no i źródło tych problemów akurat znajdziemy w tej książce. Sorry za taki wielki spoiler, ale wydaje mi się, że ci, co znają już Warhammera, to wiedzą, o co chodzi. Natomiast ja mam nadzieję, że troszeczkę dzięki temu was zachęcę do tego, żeby sięgnąć po tą książkę. Więc no okej. Okay. Samą książkę jak oceniam?
No i tu mam wielki problem, ponieważ ta książka bardzo mocno odstaje od poprzednich, ponieważ nie mamy tutaj bez, bez, bezpośredniego nawiązania do herezji Horusa, do Horusa, do późniejszych wydarzeń, więc można powiedzieć, że to jest takie oddzielne troszeczkę dzieło. Może idealnie by pasowało, tak jak wiele osób mówi, do, do, do serii Prymarchowie, więc, więc możliwe, że tak, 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 tak to by idealnie pasowało. No i generalnie takim takim tempem opowiadania no faktycznie odstaje troszeczkę. Nie jest to tak dobra opowieść, jak do tej pory mieliśmy możliwość poczytania. No, nie jest to poziom ani pierwszych trzech części, ani Fulgrima, ani Legionu. Jednakże nie jest to tragedia moim zdaniem, tak jak niektórzy mówią, nie jest to kompletne, nie jest to kompletne, no absolutnie nie. Absolutnie ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że to jest fajna opowieść o rycerstwie, no bardzo idealnie pasuje właśnie takie odniesienie i umiejscowienie Legionu Mrocznych Aniołów właśnie w angielskim rycerstwie. I to, to, to mi się jak najbardziej podoba. Co kuleje, to tak naprawdę druga część książki, w której moim zdaniem autor jakby stwierdził, kurde, to chyba za dużo napisałem, więc muszę na szybko skończyć. I to jest właśnie główny zarzut. Tutaj we wszystkich książkach mamy fajnie rozbudowane te całe historie, natomiast tutaj troszeczkę, troszeczkę pan poleciał. Przynajmniej moim zdaniem można było troszeczkę lepiej poprowadzić tą historię pod sam koniec, troszeczkę bardziej rozbudować to, żebym ja może troszeczkę bardziej zrozumiał motywy działania, które się tam dzieją. Okej, czyli jak ja oceniam, no będzie to takie mniej więcej między sześć a siedem, takie sześć z plusem bym dał za tą książkę. Audiobook moim zdaniem fajnie wyszedł. Warto po niego sięgnąć, tym bardziej jeśli macie abonamenty w dwóch serwisach streamingowych popularnych. Nie będę wymieniał z <laughs> nazwy. Ale tak, jak najbardziej polecam, polecam posięgnięcie po tą książkę. Czy jest niezbędna? No nie, no nie. No, niektórzy mówią, że można pominąć, teoretycznie można pominąć. No ale ja uważam, że ze względu na samą historię Mrocznych Aniołów jednak warto, warto sięgnąć. To chyba by było na tyle, jeśli chodzi o samą książkę. Ja Wam życzę udanego tygodnia, chociaż może się okazać, że troszeczkę wcześniej coś jeszcze zamieszczę, ale to będzie taki troszeczkę przerywnik. Jeśli Wam się podobała recenzja, to poproszę o łapkę w górę. Jeśli chcecie coś więcej usłyszeć, a jesteście tu pierwszy raz, to bardzo proszę o subskrypcję, tak zwanego suba.
A, a na razie życzę Wam udanego tygodnia jeszcze raz i trzymajcie się. Cześć.